Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam siedem niepokojących zdjęć. Zaczynajmy. To jest obraz malarza, który malował własne sny. Nieco niepokojące. Kiedyś śniła mi się postać z tego obrazu. Parę dni później zobaczyłem ją w książce. To niepokojące zdjęcie prawdopodobnie pochodzi z czasu wojny. Możliwe, że to zabawa w różyczkę. Prawdopodobnie to tylko błąd aparatu, ale nie sądzicie, że ta dziewczynka po prawo wygląda strasznie. Nie mam informacji, czy to zdjęcie jest autentyczne, lecz czytałem książkę na faktach autentycznych, gdzie w jaskini widziano podobne stwory. To zdjęcie krąży w internecie już od dawna. Czy sądzicie, że jest prawdziwe? To już koniec. Jeśli Wam się podobało, proszę zasubskrybujcie mój kanał i zalajkujcie wideo. Do zobaczenia.